Moją motywacją wstępną do działalności politycznej, bo w dwa tysiące piętnastym roku zapisałam się do partii Razem, był problem pozostawienia wielu grup społecznych na marginesie życia, ukierunkowania wyłącznie na wsparcie przedsiębiorców i wspieranie najsilniejszych, tych, którzy sobie najlepiej radzą. W tym momencie moim głównym takim celem, to co można zrealizować już właściwie zaraz, bo myślę, że większość partii się z tym zgodzi, to jest walka ze smogiem. My mamy taką propozycję wymiany dwóch milionów pieców w ciągu, w ciągu piętnastu lat i to jest coś, co tutaj by realnie poprawiło jakość życia. Wiem, ponieważ ćwicząc na powietrzu po prostu doskonale sobie zdaję sprawę, że jest ciężko tutaj w zimie nawet wyjść na. Kolejna rzecz to są takie niuanse, takie patologie, moim zdaniem patologie prawne, jak na przykład uzależnienie wypłacania zasiłków dla opiekunów niepełnosprawnych od e, uzyskiwanych przez nich dochodów. Co owocuje tym, że albo pracują na czarno, albo po prostu nie pracują, ale z braku pracy, no to większość z nich nie byłaby w stanie przeżyć z tego zasiłku. A jednocześnie kiedy z niego zrezygnują, podejmując zatrudnienie, to też się obawiają, że kolejny raz nie zostanie im w razie czego przyznany, że to będzie trwało. W związku z tym no jest to sytuacja jakaś dla mnie patologiczna. I kolejna taka, taki przykład, o którym mało się mówi, ale mówi o tym na przykład pani profesor Płatek, to jest Gostynin, czyli ustawa o bestiach i wprowadzona nie przez obecny rząd, a niestety przez Platformę Obywatelską. To budzi moje głębokie oburzenie, że ludzie siedzi, kilkaset osób siedzi w zakładzie karnym i to nie są osoby, które odsiedziały już wyrok za morderstwo. Niestety to są osoby też już coraz częściej, to już są coraz starsze krajny, nie, nie, niedługo będzie tak, że to będziemy też my. I z tym chciałabym walczyć w pierwszej kolejności. Dziękuję. Ale to, co dla mnie jest najważniejsze w tym temacie, to jest na takiej płaszczyźnie mm, zmiana kulturowa, bo myśmy się przyzwyczaili, że to natura zagraża nam, to znaczy, że my mamy niedobory żywności, że my musimy sobie, nie mamy maszyn, musimy sobie wycinać te drzewa piłą na przykład w lesie, budować domy, że to jest wielki trud i wielka praca fizyczna dla nas, a to się w ciągu dwudziestego wieku całkowicie zmieniło i my teraz jesteśmy w takiej sytuacji, że to my zagrażamy naturze, czyli właściwie naszemu miejscu do życia. I jakbym prowadziłabym edukację, to właśnie od tego bym chyba zaczynała, żeby ludzie sobie zdali sprawę z tego, że my jesteśmy już tak silni, że my musimy siebie sami to wyhamować. Że już nie ekspansywnie, nie to, że ja chcę coś osiągnąć, to idę, wyrywam, na przykład wycinam ileś hektarów lasu, że ja idę to na przykład robię hodowlę klatkową i y, zabijam Miliony zwierząt, tylko że my już możemy się ograniczyć, nie dlatego nawet, że musimy, nas na to po prostu stać. Myśmy rozwojem technologii do tego doprowadzili, że nas na to stać. Jeżeli chodzi o prawa kobiet, no to mówiąc wprost, w latach dziewięćdziesiątych nas po prostu sprzedali w zamian za demokrację, bo się wydawało. I to też u podłoża tego moim zdaniem był pewien klas, klasizm. To znaczy taka pogarda dla ludzi z mniejszych miejscowości i polskiej inteligencji się wydawało chyba, że to jest tak, że jak ten motłoch w zdaniu gdzieś tam kościółkowy zostanie nastawiony przez hierarchów negatywnie, no to, to wtedy nie będzie popierać na przykład integracji europejskiej, nie będzie popierać demokracji, zbuntuje się, generalnie stanowi to zagrożenie. No więc coś trzeba im dać. No to coś im dali, no to tak dawali, tak kawałeczek, zaczęli od praw kobiet, od tej aborcji, bo hierarchom kościoła na tym zależało, a potem tak kawałek po kawałku, religia do szkoły, potem finansowanie katechetów i tak dalej, i tak dalej. A teraz mamy taką sytuację, że oni już wprost po prostu szczują na ludzi tampon, bo, bo tak to wygląda. Jeżeli ktoś mówi o zarazie na przykład L G B T, no to, to, to jest, to już, to już oni się nie krygują. I niestety jak się tego nie odetnie, to będzie coraz gorzej. No, głównym problemem jest jednak ideologia Kościoła katolickiego, nie sama wiara i religia, bo to, to sobie każdy, kto jest wierzący, zdaje sobie sprawę z tego, że to jest jakaś subtelna sprawa, która, którą rozgrywa sam ze sobą w dużym stopniu. Jednak nawet jeżeli rytuały są wspólne, ale chodzi tutaj o to, że jeżeli to jest przez państwo wspierane, finansowane, to oni idą coraz dalej, coraz dalej i oczekują, że ich zasady moralne będą prawem państwowym, a to się nazywa teokracja. Tak jest na przykład w państwach fundamentalistycznych e, islamskich. No i tu jest jakby problem, jeżeli chodzi o kobiety i o osoby L G B T. No dla mnie jak, jak, jakby, <laughs> ja, ja tutaj żadnych wątpliwości nie mam. Uważam, że, że czas w końcu skończyć po prostu z narzucaniem innym, innym swojego systemu wartości. Bo faktycznie w Europie stanowimy ewenement. Dla mnie to też nie jest argument, bo nawet gdyby cała Europa tego nie miała, to ja uważam, że dlaczego w Polsce by tego nie miało być? Na przykład małżeństw, czy na przykład dostępnej antykoncepcji. Ja nie widzę powodu. Możemy być w czymś najlepsi i bądźmy najlepsi w przestrzeganiu praw człowieka na przykład.
Materiał Komitetu Wyborczego Sojusz Lewicy Demokratycznej.